W dzisiejszym filmie zagramy sobie w gierkę, w której musimy wyławiać, już wam pokazuję co, łowimy sobie, cyk, teraz musimy klikać, cyk, no i mamy Lionela Cactuselli. Musimy wyławiać w tej gierce brainroty. Powiem wam, że w sumie z czymś takim się nie spotkałem. Mamy tutaj takiego jednego brainrota, nie wiem, co to jest, Lobini Pizzanini i tutaj mamy właśnie Lionela Cactuselli. Musimy oddać te brainroty chyba tutaj w to miejsce. Musimy sobie postawić te brainroty. No w sumie tak dosyć oryginalnie, że łowimy tak naprawdę brainroty. Dobra, to jeszcze postawmy sobie drugiego. Lobini Pizzanini tutaj mamy. Będą nam farmić na razie siano. Musimy gdzieś sobie lepszą wędkę kupić. Nie wiem, w jaki sposób to się kupuje wędki. Tu mamy w ogóle rebirfa. Potrzebujemy Lobini Pizzanini. Eee, nie pamiętam, jak ta opona się nazywała, ale mamy tą oponę i w ogóle teraz wpisałem sobie jeszcze kod tutorial i dostaliśmy taką Tripitropę. Dobra, to bierzemy tą Tripitropę i dwadzieścia pięć tysięcy siana też dostaliśmy. Dobra, mamy Tripitropę. Mamy tutaj Lobini Pizzanini. Tutaj w ogóle, żeby dostać się dalej, potrzebujemy jednego rebirfa i dziesięć milionów. Dobra, trochę musimy tutaj nałowić w takim razie. Pójdźmy gdzieś do marketu, to jest w ogóle market. Zobaczymy, czy w markecie lepsze wędki da się kupować. Pewnie tak. Może na początku to zróbmy. Tu jest Brainrot Merchant, a tu możemy sprzedawać Brainroty. Te, tutaj też jest Brainrot Merchant, tu jest Road Merchant. Dobra, za ile jest lepsza wędka? sto czterdzieści pięć tysięcy dolców, drogo powiem wam. Tu są darmowe nagrody. A dobra, z gierkę trzeba polajkować i tak dalej. Dobra, to mi się nie chce. Dobra, to na razie w takim razie wracamy do naszej bazy i łowimy. No na razie tą wędką musimy łowić. Dobra, może coś lepszego uda nam się wyłowić. Teraz Tigrolini, Watermelonini łowimy. Dobra, spoko. Na razie musimy wyłowić jakikolwiek brainrot, żebyśmy zapełnili wszystkie pola. Dobra, no mamy tigr, Tigrolini osiemnastokilowego. Dobra, spoko, mamy takiego Tigrolini. Weźmy go, postawmy sobie tutaj, jeszcze musimy dwa jakiekolwiek brainroty wyłowić. Ile on farmi nam? dwadzieścia pięć dolców na sekundę, to nie za dużo. Ten tu farmi nam sto sześćdziesiąt siedem, to ten więcej. Ten dziewięć, no to tego to od razu bym chyba sprzedał, powiem wam. No i ten sto dwadzieścia siedem farmi. On w ogóle jest lightning, czyli, czyli tu są jakieś mutacje też. Dobra, na początku sto czterdzieści pięć koła musimy uzbierać sobie na jakąś lepszą wędkę. Dobra, łowimy znowu. O, teraz Spiloniro Golubiro w sumie mamy. Nie wiem, czy to jest tutaj dobry brainrot, no jakby w Steal a Brainrot to jest dobry brainrot. Dobra, mamy tutaj Spiloniro. Postawmy go sobie w tym miejscu. Ile on nam siana farmi? siedem dolców, no nie, no bieda, powiem wam. Dobra, musimy jakiś lepszy brainrot wyłowić. Dragon Fruit jak Sulti nam teraz wyleciał. Dobra, są dziwne brainroty, powiem wam. Takich, których normalnie w brainrotach nie ma raczej. Ale dobra, cyk. No i dobra, i teraz to może być już lepsze. Mamy coś takiego tutaj. Dobra, postawmy to w tym miejscu. sto sześćdziesiąt sześć tysięcy na sekundę. Co jest? My gierkę zeskipujemy teraz. Abyssal jakiś nam wyleciał. Aha! Dobra, to powiem wam, że szybko to gierkę przejdziemy. Ja idę sobie od razu lepszą wędkę kupić. Jakiś Abyssal nam wyleciał, który farmi nam sto sześćdziesiąt sześć tysięcy. No dobra, spoko, to już zaraz robimy rebirfa. Chociaż nie, rebirfa nie mogę chyba robić, tak mi się wydaje, bo straciłbym tego wtedy Abyssala. Dobra, kupmy sobie od razu lepszą wędkę. Kupmy sobie to, możemy od razu sobie kupić. A ile tu tych wędek jest jeszcze? O, dobra. Może tak szybko nie przejdziemy te gierki. Zobaczcie, ile tu jest tych wędek. Są jakieś takie lightning. No my teraz mamy taką lepszą wędkę. Czy tu są w ogóle jakieś, nie wiem, baity lepsze? Tu mamy baity. A tą możemy tutaj założyć sobie. Tu mamy wędkę. A tu mamy bait merchant. Dobra, tu mamy... W... A, Tu w ogóle jakieś baity mamy lepsze. Dobra, kupmy sobie Dragon Fruita w ogóle. W takim razie. I tutaj Watermelona... Nie, Watermelon out of stock jest. Trochę takie połączenie Grow a Garden w sumie. Dobra, na razie tutaj wróćmy do naszej bazy. I załóżmy sobie tutaj te Dragon Fruity. Co one w ogóle nam dają? Lure Speeda czterdzieści, Luck sto dziewięćdziesiąt i Luck trzydzieści nam dają. Dobra, to sobie teraz połówmy. Teraz w ogóle nie wiem, czy jest event, jakiś moon event, czy coś. Dobra, szef kraba, krabra kadabra nam wyleciał. Chociaż to chyba nie będzie mocne, jak mi się wydaje. Zobaczymy. Dobra, sto kilo w sumie? Może będzie mocny jednak. Dobra, mamy tutaj tego szefa, on ma sto kilo. S-, nie, sto cztery farmi na sekundę, dobra, to bieda. Tutaj no ten Abyssal mega fart. Dobra, powiem wam, że ciutkę zostawiłem F K i teraz zarobiliśmy sto osiemdziesiąt milionów. Zobaczymy, co możemy za to teraz kupić. No to już jest naprawdę duże siano, tutaj to też możemy sobie zebrać. No to nam dużo nie zarabia. W ogóle teraz moglibyśmy sobie rebirfa zrobić. Chociaż nie, jeszcze nie mamy chyba tej opony. Ale to jakby zresetuje cały nasz progres, czyli całe nasze siano i wszystko, więc na razie chyba nie będę robić tego rebirfa. Na razie pójdźmy sobie może jeszcze lepszą wędkę kupić na pewno. Tylko teraz kawałek mamy do tego. A w sumie market możemy sobie kliknąć, będzie szybciej. Dobra, na jaką wędkę teraz mamy? Tutaj dziesięć milionów, pięćdziesiąt milionów, dwieście pięćdziesiąt milionów. No tutaj ta lure wędka t-, fajna już jest. Ale dobra, na razie kupmy sobie tą. Jeżeli chodzi o baity, no to co my teraz tutaj możemy kupić? Czy coś tutaj jest? No tutaj wszystko out of stock. O, watermelon jest, dobra, kupmy sobie watermelona dużo, żebyśmy znowu coś wyłowili. Dobra, no na razie tyle. Co my tu jeszcze mieliśmy? Dobra, wróćmy z powrotem do naszego miejsca. W ogóle jestem ciekawy, czy to jest jakiś taki mocny ten brainrot, którego, którego ja wyłowiłem. Zobaczmy, jak to u innych wygląda. Czy inni mają jakieś też mocne? Gdzie są w ogóle inni gracze? Tutaj na przykład jakiś gość jest. On ma jakieś Berber Patapima i, e, coś jeszcze. Zobaczmy u niego, jak to wygląda. No on ma tu jakieś brainrota, który mu dziewięćset farmi na sekundę, tysiąc sto trzydzieści pięć tysięcy. No dobra, to my całkiem niezłego wyłowiliśmy, chyba tak mi się wydaje. Dobra, zobaczmy, jak teraz będzie szło, tylko musimy sobie zmienić tą wędkę. Tutaj tą załóżmy. No i tutaj mamy jeszcze osiem tych Dragon Fruitów. Dobra, zobaczmy, jak teraz, e, to nam pójdzie, co teraz wyłowimy. Teraz powinniśmy po pierwsze dużo szybciej łowić, a po drugie mamy większego laka. No tak w miarę szybko łowimy, ale nie też jakoś super szybko. Dobra, cyk i mamy jakiegoś legendarnego w sumie mamy. Dobra, ile on daje? Który to jest? To jest, e, ten. Postawmy go sobie, ile on nam daje? osiemnaście, no to serio? Czemu mi wyskoczyło, że jakiegoś legendarnego wyłowiłem? Chyba tego tutaj mamy. Nie wiem, tego to musimy zebrać. Tego tutaj postawmy. Ile on nam daje? sto cztery. Nie wiem, wyskoczyło mi coś, że legendarnego wyłowiłem. Jakby te wszystkie do ekwipunku sobie włóżmy. No nie, na razie to nie wygląda za dobrze, szczerze mówiąc. Dobra, musimy coś dobrego wyłowić. Niech nam ten jeden farmi siano, ile nam już wyfarmił? dwadzieścia siedem milionów, dwadzieścia osiem. Musimy dwieście pięćdziesiąt milionów na kolejną wędkę uzbierać. Tam też było mocne. Teraz w ogóle mamy jakiś deszczowy event, czyli teraz prawdopodobnie mokre brainroty nam mogą wylecieć. O, teraz coś dużego mamy. Nie wiem, co to jest. No tylko niestety nie złowiłem tego. No, jakiś tam pingwino nam wyleciał, dobra, mniejsza.
Łowimy, aż nie złowimy czegoś mocnego. Dobra, znowu jakiś common niestety. Tylko taki dosyć duży w sumie. Dobra, to był ten słoń w sumie. Dobra, teraz mamy coś w sumie chyba mocnego. Mamy jakiegoś epika. Zobaczmy, no o dwieście pięćdziesiąt kilo jakiś epik jest. Mamy tego tutaj, e, jakiegoś pingwina. Możemy go, wydaje mi się, że postawić. Dobra, ten już nam zarobił pięćdziesiąt koła. Dobra, jakiś w ogóle sklep z baitami się zaktualizował. No pięćset na farmie, no to dużo mniej niż ten Abyssal. Czy tu jest w ogóle jakiś lag? Serwerowy lag. Nie stać mnie chyba na niego. No niestety nie stać mnie. Kupiłbym całemu serwerowi lag, ale nie stać mnie na to. Dobra, musimy w ogóle sprzedać te brainroty. Sprzedajmy całe inwentory. Ile za to dostaniemy? trzydzieści siedem tysięcy. Dobra, powiem wam, że teraz mam jakiegoś giganta. Chociaż nie, nie gigant. pięćdziesiąt cztery kilo, ale wygląda, jakby był naprawdę duży. Taki berber patapim. Dobra, już niestety miejsce tam się skończyło. Postawmy go tutaj, ile on farmi. osiemset trzydzieści jeden, to i tak dużo. Dobra, tego Lionela na pewno zabierzmy stąd. Tutaj ten w ogóle ma mutację Lightning, ale to też zabierzmy. No i tutaj tego Uncommona też. W ogóle się karmi? No to tu jest jakby feed. W jaki sposób tu karmić te brainroty? Czy da się je farmić? Ale chyba tak. Dobra, farmimy te dwieście pięćdziesiąt milionów. Aktualnie mamy dwieście milionów. Dobra, i teraz wyskoczyło mi w ogóle, że moim następnym jakby złapaniem będzie mityczny pet. Znaczy mityczny brainrot. Dobra, i teraz mam mityka. Dobra, tylko musimy to złowić. Ale to w ogóle szybko idzie. Dobra, mamy mityka. Avocado Gorilla. Ale tysiąc siedemset kilo Avocado Gorilla nam daje. Znaczy waży. osiem tysięcy dziewięćset nam zarabia. No dobra, to nie tyle co tutaj ten Abyssal, ale i tak git. Jeszcze dwadzieścia pięć milionów nam brakuje. Dobra, jeszcze raczej mamy te dwieście pięćdziesiąt milionów, znaczy będziemy mieć, jak tu sobie to odbierzemy. Dobra, dokładnie tak. I dobra, pójdźmy sobie tutaj do marketu. Sprzedajmy brainroty, które mam, bo powiem wam, że trochę mi się znowu uzbierało tego. No, sto osiemnaście, sto czternaście tysięcy chciałem powiedzieć. Mniejsza w to, ważne, że tutaj mamy na wędkę lepszą. I tutaj już maksymalnie możemy złowić rybę, która będzie miała sześć tysięcy kilo. Dobra, tutaj jeszcze trochę mamy. Załóżmy sobie tą wędkę, zobaczmy, jak ona będzie wyglądać. Tutaj jest ta wędka. No, już taką porządną mamy. Lightning wędkę, dobra, zobaczmy jeszcze baity. Kurczę, wszystko out of stock. Dobra, to jest, kupmy sobie te pomarańcze, bo to zawsze nam daje trochę więcej lucka. Dobra, zobaczmy, jak teraz pójdzie nam z łowieniem na tą lightning wędkę. Zarzućmy sobie tutaj w trochę inne miejsce. I od razu legendę mamy. Dobra, zobaczymy, jak duża ta legenda będzie. Cyk, dwa tysiące osiemset kilo. Ballerino lolololo wyłowiliśmy. Dobra, gdzie by go tu postawić? Tutaj go postawmy. Ile nam siana farmi? Kurczę, nie widać. A tutaj na dole jest dwa tysiące siedemset. No dobra, to nie farmi jakoś tak super dużo. Dalej nie wiem, jak się karmi te brainroty. Może innym brainrotem? Nie mam pojęcia. No bo tu możemy podnieść tego brainrota, ale jak go nakarmić? Dobra, mniejsza w to, dobra, drugi raz zarzućmy. Pójdźmy w ogóle na inną stronę. W ogóle, co tutaj jest? O co tu chodzi? Tu nie byłem. Czy tu jakieś upgrade'y są? Supply Merchant.
Stać nas tutaj na jeden taki. I co to nam daje? Aha, i to jakby daje nam dziesięć procent na mutację jakąś. No dobra, to w sumie spoko to jest. To podnosi nam szansę, że wyleci nam brainrot z mutacją. Dobra, to ja sobie to zjem i teraz mamy dwadzieścia... A dobra, ten daje nam plus dwadzieścia pięć luck boosta. I to jest na piętnaście minut. No dobra, to spoko. Nie widziałem tego wcześniej, ale no przydatne. Dobra, rzućmy znowu, zobaczmy, co teraz złowimy. Common niestety. Powiem wam, że w sumie teraz mamy dobry jakby relikt do odebrania sobie. Musimy tutaj siano zebrać z tych rzeczy. Znaczy relikt. Nie wiem, czy to jest w sumie relikt, ale ten tutaj medal w sumie. To nam daje dziesięć procent na mutację, ale teraz za pięćdziesiąt milionów mamy do kupienia taki, który nam chyba wagę będzie podnosić tych ryb. Tutaj to mamy, to sobie kupmy. To użyjmy, sprzedajmy te wszystkie brainroty. Dobra, i teraz tu sobie wróćmy oczywiście. No i dobra, zobaczmy, jak to teraz będzie wyglądać. Czy teraz będziemy mieć większą szansę na złowienie czegoś dobrego? U, od razu mityk. Dobra, spoko. Kurczę, no nie, nie udało się mityka złowić. Ale lipa, ale to szybko jakby uciekło. Wystarczy, że raz nie trafiłem jakby w ten prostokąt. Mi uciekł ten mityk. Dobra, jeszcze jednego złowić musimy. Ale to szybko uciekło, powiem wam. Dobra, teraz mamy znowu legendarkę. Teraz postaram się, żeby nic się z nią nie stało. Może jakaś mutacja wbije na nie, bo teraz mamy chyba Moon Event. Tak mi się wydaje. Dobra, i co? Mamy sto pięćdziesiąt kilo, jakaś taka słaba legendarka. Dobra, coś giga słabego wyłowiliśmy. Gdzie to w ogóle jest? Tutaj coś takiego mamy. Ile to w ogóle siana zarabia? tysiąc siedemset. No dobra, to jakąś taką turbo słabą legendarkę wyłowiliśmy. Dobra, musimy jeszcze jednego mityka wyłowić chociaż. Dobra, jeszcze jedną legendarkę mamy. No tylko też jakiś czympanzini słaby. Dobra, mityk, musi być mityk. Musimy jeszcze jednego mityka chociaż złowić, no. Dobra, mamy, mamy mityka, mamy mityka. Tylko wyłowienie tego nie będzie proste. Dobra, dobra, dobra. Full focus, full focus. Cyk, cyk, cyk. Dobra, mamy mityka, tysiąc pięćset kilo. Bombomini Guzini. Zobaczmy, ile Bombomini Guzini nam farmi siano. Tutaj mamy Bombomini. Dajmy sobie go na pasek. No i dobra, tutaj tego podnieśmy. No i mamy Bombomini. Jeszcze Lightning ma efekt. dziesięć tysięcy. No to dobra, no spoko. Mamy takiego Bombomini. Resztą zajmiemy się w kolejnym filmie.